Cześć wszystkim, z tej strony kanał Ogrywamy, Łukasz i, i Katarzyna.
Kasia. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy opowiedzieć o grze, która myślę, że ostatnimi czasy spędzała sen z powiek nie tylko wielu graczom, ale również wydawcy tej gry. Bo planowana data premiery była w okolicach grudnia i ja zamawiając tę grę dla tego oto jegomościa, napisałam do sklepu, w którym ją zamawiałam, żeby mi dopisali taką notkę na pudełku, jeśli miałaby przyjść przed Mikołajem, że proszę otworzyć dopiero w Mikołajki. Mikołajki minęły, gra nie przyszła. Dostałam informację od sklepu, że gra ukaże się dopiero na początku stycznia. No to stwierdziłam, że dzwonię tam z dymem, bo wydawnictwo Lucky Duck Games powiedziało, że gra ukaże się w okolicach świąt. I tak też było. Ta piękność, którą tu właśnie Wam pokazujemy, czyli Destinies, przyszła do nas dokładnie dwudziestego trzeciego grudnia. Także zdążyła jeszcze dojść pod choinkę, z czego byliśmy bardzo mocno uradowani, zwłaszcza ten oto pan, bo skłamałabym, gdybym powiedziała, że chciał tą grę między innymi dlatego, <laughs> że jest to taki piękny.
Czy to nie jest piękne? No po prostu ta figurka jest genialna. No jakby się dało zrobić ją w takiej wersji, to też bym ją chciał.
Łukasz ma teraz fazę na malowanie, zresztą pewnie pierwsze efekty będziecie mogli już za niedługo zobaczyć na jakichś naszych socialach, jeżeli oczywiście nie będzie się wstydał.
Nie, już wrzuciłem nawet na Face'a na jedną grupę, ale to dobra, wrzucę gdzieś tam jeszcze.
W każdym razie chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o Destinies. Wydaje mi się, że jeśli powiem, że o systemie, w którym się zakochaliśmy, to nie skłamię, bo ja już szukam gry, która jest dość podobna do niej, więc jeżeli znacie jakąś taką, to proszę zostawcie taką informację w komentarzu, bo uwaga, uwaga, za niedługo mam urodziny i ten pan, temu panu pewnie przydałaby się taka informacja.
Ja już mam plan, ale no, kupi, kupimy też i to.
Chętnie skorzystam.
Dobra, dlaczego spodobała nam się ta gra? Jest to pierwsza gra, w której podczas gry rywalizujemy ze sobą,
No może nie pierwsza gra, w której, podczas której rywalizujemy ze sobą, ale Łukasz chciał mniej więcej powiedzieć o tym, że wszystkie gry do tej pory, które były na zasadzie odkrywamy mapę, walczymy z bestiami, tak, były kooperacyjne.
robimy kampanię i tak dalej. Kooperacja.
A tutaj nagle ja wyjmuję to wszystko, czytamy pierwszy scenariusz, czy też słuchamy go z aplikacji i nagle się okazuje, że każdy z nas ma swoje własne przeznaczenie.
Mhm. Tak, miałem właśnie tak powiedzieć, że każdy ma własne przeznaczenie. Musimy podążać tropem tego przeznaczenia i tak myślę, no to pięknie, wtopiłem, znając życie i wtopiłem. Wygrałem tylko...
Bo bez problemu, nie mów nic. <laughs> Na koniec odcinka powiemy Wam, dlaczego Łukasz mówi, że wtopił, dobra? <laughs> To będzie bardzo fajna historia. Ale my dzisiaj nie o tym. O samej grze nie będziemy Wam opowiadać, bo nie chcemy robić spoilerów, tak?
Bo nie chcemy robić spoilerów.
Najzwyczajniej w świecie. Pewnie będziemy chcieli rozegrać ten początkowy scenariusz na jakimś naszym live streamie, ale nie my go będziemy rozgrywać, no bo my już go znamy, tylko nasi znajomi, o ile się zgodzą, i mówimy tutaj o Marcinie i Akselu, których mogliście już widzieć na poprzednim streamie u nas z Pandemika. Jeżeli nie widzieliście, to możecie nadrobić, link będzie w komentarzu. A my teraz chcielibyśmy powiedzieć takie swoje pierwsze wrażenia po grze w Destinies.
Mhm.
Yy, może zacznijmy od tego, że gra wciąga.
Bardzo.
I to tak wsysa po prostu.
Całość, całość, całość gry przeszliśmy w dziesięć godzin. dziesięć godzin czytajcie razem z przebieraniem małego dziecka, robieniem obiadu i tak dalej. Tak nas wciągnęło.
Yy, bardziej chodziło mi o to, że zaczęliśmy grać którego stycznia?
Zaczęliśmy grać pierwszego stycznia, skończyliśmy trzeciego.
Skończyliśmy grać trzeciego stycznia. Pięć scenariuszy, przy czym każdy jeden wydawało mi się, że był dłuższy od poprzedniego. Najdłuższy jest ten końcowy, to możemy Wam jedynie taki powiedzmy spoiler sprzedać, że najdłuższym scenariuszem jest ten końcowy, no ale jest to scenariusz finałowy, więc w sumie nie powinno to dziwić, że jest najdłuższy. Czyli tak jak już na początku powiedzieliśmy, zdradziliśmy może, do gry potrzebna jest aplikacja, ale tego dowiadujecie się podczas czytania instrukcji. Podczas gry macie do przejścia pięć scenariuszy, jest to scenariusz wprowadzający oraz cztery powiedzmy części kampanii i tą kampanię możecie przechodzić w czworaki sposób, jeśli mogę tak powiedzieć.
Mhm.
Możecie ją przechodzić, tak, na cztery sposoby.
Na cztery sposoby, tak?
Możecie ją przechodzić w gronie dwu- bądź trzyosobowym i to jest jeden ze sposobów.
Mhm.
Możecie go przechodzić w trybie solo, a takim jedziecie na hardcora, że im dłużej to robicie, tym szybciej zginiecie. I możecie przechodzić to w trybie solo na takiego badacza, czyli pewnie ja bym tak chodziła, bo jestem tym typem człowieka, że chodzę, zbieram po mapie, sprawdzam sobie tutaj, a może pójdę do niego. Mniej więcej tak wyglądała moja rozgrywka w Wiedźmina, <laughs> że cała mapa była przezbierana przeze mnie. I mam jeszcze czwarty, czwartą opcję, tyle że do niej potrzebny jest dodatek, bo będziecie mogli wtedy grać dwa na dwa.
Czwartą opcję. Tak, chcemy to spró- spróbować kiedyś. O tym troszeczkę później. To są cztery opcje. Myśmy rozegrali tą jedną i chyba spróbujemy solo też.
Tak. Powiedz mi, Łukaszu, bo to była gra dla Ciebie, yy, <laughs> czy masz pewien niedosyt po tej grze, po tych pięciu scenariuszach?
Tak.
Czy na przykład nie było tak, że skończyłeś ten piąty scenariusz i było tak, jak było?
I to tyle. No jeszcze bym sobie zagrał, nie?
Znaczy może, może to nie było takie mech, że to tyle, no bo jak za taką cenę, bo to jest koszt około sto pięćdziesiąt złotych,
Mhm.
czy stu siedemdziesięciu, czy stu czterdziestu, w zależności jak traficie w sklepie, to na to, ile godzin przygody nam ona zapewnia, to wydaje mi się, że jest bardzo fajny ten koszt i całe jej, powiedzmy, wyposażenie też jest fajne w stosunku do ceny. Bardziej chodziło mi o to, że troszkę boli ten fakt, że jeszcze nie ma dodatków spolszczonych, ale podobno mają się ukazać, o ile ta podstawka będzie notowała dobre wyniki sprzedaży.
Także kupować, żeby były dodatki.
Kupować, kupować.
Wiesz co, tak, mam niedosyt troszeczkę tego, wiem, znaczy, wiesz co by mi się tutaj przydało? Taka, taka Valhalla, jak jest dla Posiadłości Szaleństwa, to żeby była taka Valhalla dla Destiny, że ktoś robi sobie...
Jakie posiadłości szaleństwa, Valhalla.
Walkiria, przepraszam, co ja gadam Valhalla.
Jaka walkiria dla posiadłości szaleństwa?
Walkiria to jest, są, to jest taka aplikacja, w której masz fanowskie dodatki do Posiadłości Szaleństwa i możesz tych podatku, podatków, dodatków tam jest mnóstwo i ja bym chciał coś takiego dla Destinies.
Damn son! Podobno gdzieś tam, gdzieś słyszałam, o uszy mi się obiło, że chyba coś takiego będą fani tworzyć, ale nie jestem pewna.
Biorę.
Nie wiem, jak by było z kwestią kodów Q R. A, bo my nie powiedzieliśmy jeszcze.
Tak. Ta gra jest o tyle fajna, że karty, wszystkie praktycznie karty będą miały kod Q R i ten kod Q R będzie skanowany.
Fajna bądź nie fajna, to zależy co dla kogo.
Właśnie chciałem do tego dojść.
Mhm.
Ten kod będzie skanowany przez telefon i to jest w zależności od tego, kto co lubi, jak to mówią, jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Jest to uzależnione od tego, że będziemy dużo siedzieć przy, przy telefonie.
Prawda jest taka, że oczywiście nie obrażając żadnej grupy społecznej, <laughs> troszkę w tej grze się zachowujemy jak milenialsi, jeśli mogę to tak ująć, bo cała gra polega na tym, znaczy może spłycam bardzo to, że cała gra polega na tym, ale grę przeprowadzamy na tej zasadzie, że klikamy sobie coś tam w aplikacji, że idziemy na przykład na dany kafel, sprawdzamy, co nam się na tym kaflu pojawia i później decydujemy, do kogo na tym kaflu pójdziemy, więc klikamy w to w aplikacji, no i wybieramy, czytamy na głos, wybieramy możliwości, które są dostępne, no i wykonujemy tam testy kośćmi, wykonujemy na przykład coś takiego, że oddajemy komuś przedmiot i tak dalej, i tak dalej.
Bigos. Mhm. Czytamy na głos. Mhm.
No i w aplikacji też są takie pewne rzeczy, które mo-, o których możemy tylko my wiedzieć, więc tak naprawdę jak ja gram swoją turę, to robię tak i czytam, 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 robię coś tam ten. Jak Łukasz gra swoją turę, to dostaje telefon, tablet czy jakieś inne urządzenie mobilne i siedzi w tym telefonie i to czyta, więc dlatego mówię, że zachowujemy się jak milenialsi, bo przeważnie ludzie...
Chcą grać w planszówki po to, żeby nie siedzieć przy kompie albo telefonie, tak?
Nie, nie, nie. Chodziło mi o to, że zachowujemy się jak milenialsi, bo to pokolenie właśnie chodzi ciągle z telefonem i coś tam sobie sprawdza.
A w ten sposób.
A tak, jeżeli ktoś nie lubi połączenia planszówki i telefonu, no to nie.
Z drugiej strony, jeżeli chciałabyś grać w tę grę bez telefonu, wyobraź sobie, ilu stronicowa musiałaby być instrukcja, ewentualnie księga mistrza gry.
Ja nie twierdzę, że wprowadzenie tutaj telefonu było złym ruchem, ale mówię o tym, że jedni lubią, inni nie lubią.
Nie wszystkim się to podoba.
Jeżeli nie lubisz, nie kupuj tej gry. Jeżeli chcesz mieć planszówkę cyfrowo na stole, no to tak. Kolejna kwestia jest taka, że oczywiście gramy sobie scenariusze, no i w naszym przypadku było tak, że czasami gra zostawała na stole, bo dziecko płakało, trzeba było je nakarmić, trzeba było zrobić obiad, bo mamy dwójkę dzieci, <laughs> więc powiedzmy w trakcie dnia sobie staraliśmy rozgrywać te partie, w międzyczasie coś tam się nimi zajmować, no i gra sobie stała po prostu na stole, zamykaliśmy biuro, wychodziliśmy spoko.
Mhm.
Tyle, że czasami było tak, że po całym dniu, jeżeli wsiadaliśmy do gry i chcieliśmy sobie przypomnieć, jak mniej więcej te nasze poczynania wyglądają i nagle zastawaliśmy taką pustkę, bo szukając loga w aplikacji, loga, czyli czegoś takiego, co nam spisuje poszczególne wydarzenia, które się działy podczas naszej rozgrywki do tej pory, nie umieliśmy tego znaleźć.
Poczynania. Nie ma.
Aplikacja oczywiście zapisuje Was dotychczasowy postęp gry, czyli możecie odtworzyć sobie, jak stół wyglądał, ale nie możecie sobie popatrzeć, gdzie kto był, do kogo macie iść. Dużo rzeczy bardzo trzeba pamiętać w tej grze. Jeżeli by było coś takiego, że zaczynacie sobie przechodzić kampanię i nie wiem, musicie przerwać rozgrywkę i wracacie dopiero do niej za tydzień.
To może być tak, że niektórych rzeczy możecie nie wiedzieć, nie pamiętać, bo nie wiem, czy powinienem to powiedzieć, niektóre informacje z późniejszych scenariuszy wymagają wiedzy z wcześniejszych scenariuszy.
Tak.
To jest minus, czyli brak tych logów w cudzysłowie z rozgrywki i to jest to, czego Kasi brakowało.
Tak, no bo ja czasami y, coś tam słuchałam Łukasza, zamyśliłam się i mówię tak, ty. Albo przed jakimś testem tak było, że ja miałam y, coś takiego, że musiałam wybrać trójkę ludzi, tam mi powiedzia, powiedzieli, w jakiej kolejności to mam zrobić. Ja sobie tak powtarzałam jak osioł, niebieski kwiat i kolce, niebieski kwiat i kolce. I w pewnym momencie nie pamiętam. Ja mówię, Łukasz, pamiętasz? A Łukasz, nie, ja nic nie pamiętam.
Nie, nie wiedział.
Nie, nie, nic, ja nie wiem.
Dalsza część e, gry. Gra jest wykonana, tak zapomnieliśmy o tym, powinniśmy od tego.
Nieprzyzwoicie dobrze wykonana gra, tak to określę.
Tak, nigdy nie widzieliśmy tak grubych żetonów e, w grze.
Zrobimy wam zdjęcia po prostu, jak nie wierzycie, że one są tak grube.
Naprawdę.
Wydaje mi się, że co najmniej dwa bądź trzy razy
Nie no, będą widzieć po prostu z tej odległości nawet, że żetony są bardzo,
dwa bądź trzy razy grubsze od standardowych.
no dwa przynajmniej. Plus karty są naprawdę z fajnymi grafikami, wszystko przejrzyście powiedziane, są numerki, które będą wymagane do, do aplikacji tak naprawdę i kości.
Mamy każdej swoje kości.
Mhm.
Dwie białe, trzy fioletowe, ale to nie będziemy się nad tym rozwodzić. Ogólnie mamy też kafe terenu. Kafe terenu są, powiedzmy, z takiego troszkę trwalszego papieru. Nie jest to taka karteczka.
Mhm.
Jest to dość fajnie wykonane. Co prawda nie są tekturowe, tylko papierowe, ale wydaje mi się, że jak do tego, że kładziemy je tylko na mapę, to Nie potrzeba więcej. Jednak ja tutaj mam zastrzeżenie takie małe.
Mhm.
Chodzi mi o to, że na przykład podczas gry dość, może nie sporo, ale trochę czasu tracimy na to, żeby szukać tych kafli. I zastanawiam się, czy nie byłoby takiej możliwości, tak jak to jest w niektórych grach przygodowych, że te kafle terenu byłyby posortowane na konkretne scenariusze. Musiałabym to sprawdzić, powiedzmy, przechodząc jeszcze raz całą grę, tak mi się wydaje, ale myślę, że by było to fajne uporządkowanie rozgrywki, troszkę może przyspieszenie.
Mhm.
Łukasz na pewno za kontrę powie, że no ale wtedy już wiesz, jakie kafle ci się pojawią. No tak, wiem, jakie kafle mi się pojawią, ale nie wiem, kto na nich się pojawi. I w jakiej lokacji się one pojawią.
No są, tak, no są plusy i minusy tego rozwiązania, na przykład y, tego typu rozwiązanie jest w Cthulhu Death May Die. Tam masz koperty ze scenariuszami i wszystkie, powiedzmy, informacje te najważniejsze są w tych kopertach. No, tak to wymyślili. Dalsza część. Popatrzcie, jaka jest różnica w wielkości tych malutkich. To jest naj, naj, najprostsza figurka, którą możecie grać, ewentualnie będzie w roli N P C, a co jest właśnie ten Abaddon?
N P C, co to jest? Wytłumacz, bo nie wszyscy wiedzą.
Wszyscy wiedzą, co to jest N P C.
Na pewno nie.
Tak, krótko mówiąc, są to postaci niezależne, które będą udział, brały udział w naszej rozgrywce. I teraz mamy zastrzeżenie delikatne do nich.
Będziemy mogli podejść do nich i tak. Ej stary, pomóż mi, pomóż mi.
Tak. Mamy delikatne zastrzeżenie do nich. Oni są tak podobni do siebie, że czasami...
Ja w jednym scenariuszu przeniosłam jakąś babkę z kafla, oczywiście tego samego, na którym ja stałam, po czym patrzę na nią i tak. Przecież to nie jest moja figurka.
Ty, ale to nie jest moja postać. <laughs> No niestety, to jest troszeczkę minus tego, że te figurki są tak malutkie.
Znaczy, to jest fajne, że jest dużo takich małych figurek, bo one, powiedzmy, dają nam takie jakieś ym, odniesienie, punkt odniesienia, tak? Że musimy iść do gościa z kosą, albo musimy iść do gościa, który jest księdzem. Więc to jakoś nam daje te punkty zaczepienia w tym całym scenariuszu, ale jako że oni są czasami do siebie bardzo podobni, na przykład jest czterech rycerzy, z których jedny ma tar- <laughs> z których jeden ma tarczę, drugi ma tarczę z jakimiś wyżłobieniami, trzeci ma na sobie kolczugę, a czwarty ma topór.
Tak, właśnie miałem, właśnie miałem tego szukać.
I to są tak naprawdę ich różnice.
Jak macie nawalone tych figurek w jednym miejscu chyba z siedem, no, no, no możecie się pomylić, tak się będę tłumaczył.
Moim zdaniem fajnym rozwiązaniem tutaj byłyby takie podkładki na figurki graczy.
Takie plastikowe. Mhm.
Tak, jak na przykład to jest rozwiązane w Blood Rage'u, czy wydaje mi się, że w Rising Sunie też jest takie rozwiązanie, że jeżeli na przykład to jest nasze, podklejamy sobie figurkę w, y, konkretnym kolorem i tym kolorem się poruszamy po mapie.
W Rising Sunie. Mhm.
Oczywiście można to sobie zrobić we własnym zakresie, ale myślę, że fajnym, fajną opcją byłoby, jakby to już było w grze dodane.
Tak jest. Dobra, my tak sobie troszeczkę gadamy, ale Destinies, od czegoś musiała się ta nazwa wziąć. W grze, ja też wiem, ja też wiem.
Ja wiem. Ja wiem.
W grze będziemy kontrolować postać, która będzie miała dwa, można powiedzieć, wątki swojego przeznaczenia i chcąc wygrać ten pojedynek, będziemy musieli zrealizować i zakończyć ten wątek jako pierwsi.
Wybrać jedną ścieżkę i nią podążać, ale czy na pewno?
No nie do końca, ponieważ można teoretycznie iść dwie ścieżki naraz i w pewnym momencie stwierdzić, tu jestem z progresem bliżej zwycięstwa, więc tą dokończę. I nie wiem, czy to będzie spoiler, czy nie będzie spoiler, ale te postaci mają bardzo często te ścieżki troszeczkę powiązane i może być tak, że zbierając, nie wiem, jedną część swojego...
Albo powiązane, albo grają zdecydowanie przeciwko sobie. Ym, no, różnie w zależności od scenariusza to wypada.
Mhm.
Fajne jest to, że tak jak Łukasz mówi, nie musicie na przykład stwierdzać, dobra, idę tylko tą ścieżką i tylko ta się liczy i później już nie macie możliwości zmiany, bo macie. Jeżeli na przykład sytuacja na planszy jest taka, że idziecie sobie po jakiś, nie wiem, przykładowo artefakt i na przykład taki Łukaszek przyjdzie i wam zarąbie, no to myślicie, dobra, idziemy coś tam pogadać z ludźmi, może oni nam pomogą. Więc tutaj te ścieżki możecie zmieniać. To jest fajne, że się to wszystko przeplata.
I nie ma takiej opcji, żebyście swojego przeznaczenia nie wypełnili.
Tak, nawet jeżeli Wam przeciwnik podbiera te jakieś artefakty czy inne przedmioty, to zawsze ta gra jest na tyle dobrze zasymulowana, że możecie ukończyć to przeznaczenie, które chcecie, niezależnie od tego, czy przeciwnik Wam podbiera te rzeczy, czy nie.
Tylko nie, nie zawsze zdążycie, ale to już jest inna sprawa.
Tak. No ale ważną sprawą jest też coś takiego, że jeżeli stwierdzicie, dobra, wypełniliśmy nasze przeznaczenie, aplikacja nam powiedziała spoko, możecie zaczynać tak zwany finał.
Dobra.
No i wtedy zaczynacie finał. To nie jest powiedziane, że jeżeli zaczęliście finał, to go wygracie. E, bo może być czasami tak, że wasz przeciwnik na następnym ruchu zaczyna finał i jemu na przykład wszystko idzie lepiej. Lepiej rzuca, ma lepsze przedmioty, lepiej sobie zbudował silniczek i tak dalej, i tak dalej.
Ja.
Ale może przejdźmy tutaj do tych rzutów, silniczków i tak dalej.
Przegrałem. Wszystko praktycznie, tylko jeden scenariusz mi się udało wygrać. A w ostatnim scenariuszu miałem tak pięknie postać zrobioną, że stwierdziłem, no nie ma bata, żebym przegrał, bo tak, mam super itemki, mam super statystyki i patrzę, Kasia podchodzi do Abbadona i... Hmm.
I jadę jak w masełko, po prostu przejechałam jak chciałam.
Tak, ja musiałbym rzucić na czterech kościach więcej niż sześć i wrzuciłem, wiecie ile? Cztery.
Znaczy, to na pewno będzie boleć wasze serduszko, bo ta gra jest dość losowa przy założeniu, że nie wyposażycie się w odpowiednie przedmioty podczas rozgrywki.
A nawet jak się wyposażycie, to możecie mieć pecha przy tych durnych kościach. Ale takie macie przeznaczenie.
Tak, więc yy, tutaj mamy, o naszym przeznaczeniu decyduje rzut kośćmi tak naprawdę. I to, jakie wyniki osiągniecie, będzie Wam mówiło o tym, ile sukcesów macie i tak dalej, i tak dalej. W miarę postępowania tych scenariuszy będziecie musieli mieć więcej sukcesów tak naprawdę, bo zauważyliśmy to, że na przykład w pierwszym scenariuszu dwa sukcesy, spoko, easy, każdy test przechodzicie o tak.
Mhm.
W kolejnych scenariuszach już było troszkę gorzej, ja w ostatnim może nie skomentuję, bo ostatni nam po prostu łoi dupę, ponieważ na przykład podczas rozpoczęcia tury jednego z graczy obniżę sobie wszystkie statystyki. I później znowu obniżę sobie wszystkie statystyki. I tak myślisz, co się dzieje?
No,
Przepraszam, ja jeszcze nic nie zrobiłam w tej grze. Czemu dostaję po dupie?
tak było, nie zmyślam.
Więc to może trochę boleć, że was los, los jest zależny od kości.
Ale na obronę jest tak, że podchodząc na przykład do końca rozgrywki, nie wyjdzie Wam czasami ten rzut, macie, nie wiem, mało szczęścia, a i tak gra powie, no dobra, nie wyszło Ci, ale no idziemy dalej.
Znaczy, czy ja wiem, czy na obronę? Ja pamiętam, że ja tak miałam podczas swojego finału, że stwierdziłam, a dobra, Jolo, zeskanuję ten przedmiot, może akurat. No i nigdy nie trafiłam <laughs> z przedmiotem.
Raz trafiłaś, nie gadaj.
No dobra, raz trafiłam na trzy czy cztery próby, a aplikacja i tak powiedziała, no dobra, trudno, nie udało Ci się, ale możesz iść dalej. A Łukasz w swoim finale miał coś takiego, że musiał rzucać kośćmi. Rzucił raz, nie udało mu się. O, wielki gniew na ciebie spada, cyk, koniec. Rzucił drugi raz.
Tak było.
Wielki gniew na ciebie spada, poddajesz się czy nie? Łukasz nie, walczy dalej. Rzucił drugi raz. Poddajesz się? No to się poddaje, co nie? No i tak utknął na tym jednym teście tak naprawdę, bo nie miał szczęścia w kościach, więc dla mnie...
Mam w miłości. No.
Dla mnie to powiedzmy troszkę było, nie wiem, czy powiedzieć krzywdzące, ale takie... Jestem, znaczy jestem osobą, która bardzo lubi rywalizować, a jeżeli aplikacja czy tam gra pokazuje mi, że dobrze, Kasiu, ty idź przed siebie, a jego udupimy, ale tak, żeby nawet się nie zorientował, no to to jest dla mnie takie troszkę...
Nie fair. Przykro ci było wtedy.
Znaczy nie, bardziej chodziło mi o to, że kurczę, no chciałabym to wygrać, wiedząc, że faktycznie zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, żeby to wygrać, a nie dlatego, że nie wyszło mi i akurat moje przeznaczenie było na tyle, powiedzmy, łaskawe, że mnie przepchnęło dalej.
Pamiętajcie, że to jest nasze subiektywne odczucie, nie musicie się z nim zgadzać, no ale to było bardzo krzywdzące.
Tak, ten ostatni scenariusz, bo tam coś takiego zastaliśmy. To było tak, że Łukasz wybrał, wygrał czwarty scenariusz, myślę, no w piątym też nie zło i będzie się chłopak cieszył, bo będzie trzy do dwóch. A ja tak naprawdę kupiłam mu grę, którą całą ja wygrałam, a on tylko siedział i turlał tymi kośćmi.
Dobra, do podsumowania.
No, bo troszkę nam się zeszło na tym gadaniu. Yy, może nie będziemy Wam mówić, tak, bierzcie Destinies, to jest najlepsza przygoda, jaką przeżyjecie w swoim życiu, albo nie, nie bierzcie, bo wiecie, tu jest to, tu jest tamto. Powiemy,
Waszym przeznaczeniem jest zdecydować, czy ją kupicie, czy nie.
tak, powiem Wam o tym, za co my ją pokochaliśmy, co nam się spodobało w tej planszówce.
co stwierdziliśmy, że wymagałoby troszkę poprawy, żeby funkcjonowała może lepiej, a Wy sami ocenicie, czy to jest gra dla Was, czy nie.
Mhm. Mhm.
Ja może zacznę od tego, od tych minusów, tak? Później osłodzimy sobie troszkę życie y, tymi plusami.
Tak jest, okej. Minus.
Na pewno na minus jest to, że nie ma tego loga, tak? Przykładowo, gramy w partię sobie w Destinies, y, pierwszy scenariusz. Załóżmy, że pierwszy scenariusz łączy się z kolejnym. Jeżeli mamy log, możemy sobie przypomnieć to, co się działo na mapie, albo nawet bardziej prozaiczny przykład. Wychodzimy w środku rozgrywki, bo zadzwonił kurier i nie pamiętamy, co się dzieje na mapie. No, zawsze moglibyśmy sobie przypomnieć, a tu nie.
Padła teściowa z niezapowiedzianą wizytą.
Tak. Na pewno minusem jest też to, o czym mówiłam, co się dzieje w ostatnim scenariuszu, że ja zostałam przepchnięta o tak o, a Łukasz miał dość spore problemy, tylko i wyłącznie dlatego, że tak mu się kości ułożyły. Więc no, ja nie jestem specem od aplikacji, nie wiem, jak to się układa, no ale to troszkę było słabe w moim odczuciu jako gracza, który rywalizuje z drugim graczem, że było tak, dobra, idź sobie, Kasiu, damy sobie z nim radę, zatrzymamy go tyle, ile będzie trzeba.
Mhm. Mhm. No, takie życie może tak, może, może tak miało być. Nie wiem, może taka specyfika postaci, którą grałem. Tego się chyba już nie dowiem. Kolejna sprawa, już chyba z minusów to jest tyle.
Ja bym powiedziała jeszcze o aplikacji, bo jeżeli jesteście osobami, które nie lubią, jak gra jest z aplikacją, to broń Boże jej nie kupujcie, bo tutaj głównie gramy aplikacją, bo wszystko, co się dzieje, mówi nam aplikacja.
Mhm.
To, że sobie przesuniemy pionki po mapie, to jest takie, powiedzmy, taki dodatek.
Pokłosie, pokłosie tego, że wybraliście jakąś opcję w aplikacji.
Nawet nie, no bo ruszamy się bez pomocy aplikacji, ale później już musimy w aplikacji wszystko, wszystko przeklikać, także <clears throat> nasza gra wygląda mniej więcej tak.
No tak, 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 tak.
Idę na ten kafel i później siedzimy tak, wykonujemy test, dalej siedzimy tak, wykonujemy test, dalej siedzimy tak, przekazujemy telefon drugiej osobie.
Tak, nam to nie przeszkadza, niektórym przeszkadza. Kolejna sprawa, figurki i te podstawki, które naprawdę trzy małe podstawki robiłyby, czy cztery, bo mówię o tej dwa na dwa, które były, robiłyby naprawdę wielką robotę, jeżeli chodzi o nasze postaci.
Trzy. A, bo jeżeli dwa na dwa wariant. Nie mylenie figurek na planszy.
Oprócz tego, że no musimy czasami podnieść tą figurkę, sprawdzić, czy to był ten typ albo inny typ, no to już jest inna sprawa. Jak myślę, że jak się je pomaluje, to będzie wygodniej, nie?
Taki kosmetyczny zabieg, yy, koperty na te kafle, o ile powiedzmy te kafle nie występują w kilku scenariuszach naraz, też były fajnym urozmaiceniem, może uporządkowaniem nawet yy, tej rozgrywki.
<laughs> Nie wiem, mi to na przykład nie przeszkadza, to by przeszkadza. Mhm.
Jeszcze mm, zdarzyło nam się w aplikacji, że wyrzuciło nam takie dziwne slash, hashtag, hashtag, coś tam, coś tam. Takie jakieś y, parę małych błędów, które możecie tutaj zobaczyć na ekranie teraz.
Tak, ale to są...
Wydaje nam się, że po prostu podczas tłumaczenia coś tam poszło nie tak, programista nie tak postawił przecinek. <laughs>
Nie no, wiesz co, mogło się okazać, że nie wiem, program się na chwileczkę zatrzymał i źle odczytał. To już jest...
Znaczy tak, jeżeli umiecie język angielski, to sobie raczej z tym poradzicie, z tym błędem, no bo jest napisane wyraźnie, co trzeba wziąć.
Jeżeli nie umiecie angielskiego, no to może być troszkę trudniej, ale myślę, że sobie z tym poradzicie. No, każdemu może zdarzyć się błąd, każdy może być zmęczony, może to jest wina, tak jak Łukasz mówi, zacięcia się aplikacji, może to jest wina złego wpisania czegoś do programu.
Tak, tak, tak.
O tym się nie dowiemy, ale to taki mały, powiedzmy, mankament, który wyhaczyliśmy podczas naszych rozgrywek. Możesz jechać plusy.
Mhm.
Proszę bardzo, oddaję głos do studia.
Tak, plusy, świetnie wykonane figurki. Mówię oczywiście o detalach, mówię o wielkości tego, tego pięknego gostka. Bardzo grube żetony, którymi naprawdę musiałbym robić cuda, żeby je jakoś zniszczyć. Także kolejny plus. Patrząc na to wszystko, ile tutaj jest rzeczy w środku i to, że można kilka godzin...
Nie powiedzieliśmy o tym, że są trójwarstwowe podkładki, na których możemy sobie zaznaczać te nasze skille.
I to wszystko za cenę w tym momencie, nie pamiętam, sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt złotych.
Znaczy, wydaje mi się, że stosunek jakości i tego, ile dobra mamy w pudełku, do ceny i do ilości godzin, które zapewni nam ta rozgrywka, jest naprawdę przekozak.
Tak. No z minusów, jeżeli mogę, to brak jeszcze polskich dodatków, ale nad tym mam nadzieję Lucky Duck będzie pracować.
Kupujcie grę, kupujcie grę!
Wkrótce. Tak, kupujcie grę.
<laughs> Nie no, chodzi o to, że mam już dostęp do dodatków w wersji angielskiej, a Lucky Duck Games stwierdziło, że jeżeli fajnie się sprzeda podstawka polska, to wtedy oni nie widzą przeciwwskazań do tego, żeby przetłumaczyć dodatki angielskie na język polski. Mówimy o tych dodatkach, które dodają nam w sumie sześć scenariuszy, trzy w jednym, trzy w drugim.
Mhm. I tam jest też fajna figurka. A, no nieważne. <clears throat> Bardzo dobra cena, jeżeli chodzi o jakość tych wszystkich komponentów.
Fajne wprowadzenie do er pe gie ów chyba, tak mi się wydaje, bo budujemy swoją postać, gdzieś tam mamy historię.
Tak.
Fajne jest też to, że rywalizujemy. To najbardziej mi się w tej grze podobało, że w końcu rywalizowaliśmy, że mimo wszystko graliśmy powiedzmy do jednej bramki, bo wykonywaliśmy jakieś tam swoje przeznaczenie.
Tak, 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 tak.
Nie wiedzieliśmy jakie, mogliśmy mieć takie samo. Ale że kto pierwszy, ten lepszy. To dodawało takiego
Dreszczyku emocji.
<clears throat> tak.
Dalej z każdym scenariuszem poziom trudności rośnie i to nie jest tak, że zatrzymujemy się na jakimś tam pułapie, tylko naprawdę myśleliśmy, że już będzie ło, tu już mamy przewalone, a tu gra jeszcze e, e, jeszcze będzie gorzej, także musicie zaradzić.
Powiązane scenariusze ze sobą. To, że mamy tą fabułę zachowaną, a nie, że jest jedna historia, druga historia, trzecia historia, tylko one w jakiś sposób się ze sobą łączą. W jaki, no to już się przekonacie, jeżeli zagracie.
Nie powiemy. I co jeszcze?
Myślę, że fajną opcją jest też to, że nawet jak ktoś nam rzuca kłody pod nogi, to mimo wszystko możemy zrealizować swoje przeznaczenie. Oczywiście, jeżeli nam nie idzie w grze, to zawsze możemy je zmienić.
Mhm.
To nie jest tak, że uczepiliśmy się jednego i już musimy jechać do końca. To jest na pewno fajne i fajne jest też to, że ta gra faktycznie wciąga. My jesteśmy na to najlepszym przykładem. W trzy dni przeszliśmy pięć scenariuszy. Te scenariusze to nie jest trzydzieści minut, czterdzieści pięć minut.
Znaczy można to zrobić w jeden dzień, tylko nie z małymi dziećmi i no...
Nie, znaczy...
Nie wiem, czy w jeden dzień, znaczy może, może masz rację, ale to było tak, że wiesz, tutaj chyba najdłuższy scenariusz zajął nam trzy godziny, cztery godziny.
dziesięć godzin? trzy.
No i tu nie było takiego czegoś, że a poczekaj, zastanowię się, pomaluję paznokcie i tak dalej, tylko faktycznie graliśmy, graliśmy. No może zrobiliśmy sobie przerwy na przyniesienie coś do picia, no ale ile to mo- mogło nam zająć. Także gra wciąga, my już czekamy na dodatki, tak, mówię to głośno i otwarcie, chcemy kupić dodatki, e, obydwa, które wprowadzają sześć nowych scenariuszy. Ja jestem też łasa na ten dwa na dwa. Jeżeli nie ukaże się w wersji polskiej, to kupię je w wersji angielskiej, bo jestem też bardzo ciekawa tego trybu rozgrywki. Jak to się będzie miało do, do tego, co rozgrywaliśmy w podstawce, bo tam dochodzą nowe postacie po prostu.
W sumie nie wiemy, czy tryb solo, czy ewentualnie ta gra dwa na dwa będzie taka sama. Jeżeli chcecie, to sprawdzimy ten tryb solo i damy Wam znać, jak nam poszło. Zastanawialiśmy się, czy nie zagrać tego trybu solo na żywo, ale to też... A zobaczymy, jak to będzie. Tyle w dzisiejszym odcinku, prawda?
Tak, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy materiał, to dajcie nam znać w komentarzach, że było ok, zostawcie łapkę w górę.
A może przeszliście Wy już waszą grę, waszą, wasz egzemplarz, przepraszam, gry i chcecie się podzielić swoimi wrażeniami z nami, to
Ja tylko powiem, żebyście zostawili subskrypcję również, bo już tak malutko nam brakuje do tego tysiąca. Ja liczę, że go dobijemy na moje urodziny.
myślę, że przed Twoimi urodzinami
Mam, mam dwudziestego lutego urodziny.
damy radę.
dwudziestego lutego.
Damy radę. Dobra, tyle.
Także mi było bardzo miło, jeżeli, jeżeli bym dostała taki prezent na urodziny, tak tylko dwudziestego lutego powtarzam. <laughs> Także jeżeli ten guzik jeszcze jest czerwony, to zróbcie tak, żeby był szary. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Nam nie pozostaje powiedzieć nic innego, jak trzymajcie się ciepło.
I grajcie w gry planszowe, jeżeli jest takie wasze przeznaczenie.
Tak.
<laughs> Cześć!
Cześć!